Kogo tutaj, więc będziemy zaczynać. Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej Stowarzyszenia dla Polski Ministra Adama Andruszkiewicza. Tematem dzisiejszego spotkania jest projekt Pod Biało-Czerwoną, czyli akcja zapoczątkowana przez premiera Mateusza Morawieckiego, polegająca na głosowaniu w każdej z gmin Polski na maszty flagowe z flagą tak, państwową, która miała być uczczeniem setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej. No niestety zbiegło się to trochę z pandemią koronawirusa, w związku z czym projekt musiał chwilę tak zostać przełożony na późniejszy okres, bo mieliśmy dużo tak ważnych priorytetów jak walka z pandemią, wsparcie służby zdrowia, ratowanie gospodarki, to nie ulega wątpliwości, na szczęście to udało się dobrze. Natomiast teraz projekt Pod Biało-Czerwoną wraca i gminy w całej Polsce, które uzyskały minimalną wymaganą ilość głosów, mogą do końca marca, co zostało i tak przedłużone, ubiegać się, składać wnioski o dofinansowanie masztu z flagą państwową, który ma zostać docelowo ustawiony w godnym, reprezentacyjnym miejscu w polskich miastach, gminach, czy to mniejszych tak miejscowościach, czy dużych miastach wojewódzkich, jak na przykład miasto Białystok. I tematem, powodem dzisiejszego spotkania jest niestety bardzo smucący nas fakt, że miasto Białystok wciąż, wciąż nie złożyło wniosku o dofinansowanie masztu z flagą w ramach programu Pod Biało-Czerwoną, chociaż termin ten upływa już na dniach, bo w, w ostatnim dniu marca. Z informacji, jakie otrzymaliśmy od organizatorów z ministerstwa, niestety okazuje się, że miasto wcześniej dawało sygnały, że być może nawet nie będzie w ogóle zainteresowane przystąpieniem do projektu, mimo tego, że my w trakcie głosowania nakładem sporym pracy uzyskaliśmy liczbę wymaganą głosów dla Białegostoku, a przypomnę, że dla gmin powyżej stu tysięcy osób było to tysiąc głosów. Białystok uzyskał ponad tysiąc głosów, także sporo mieszkańców wzięło udział tak, w tej akcji, opowiedziało się za ustawieniem takiego symbolicznego masztu z flagą dla uczczenia setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej bądź Cudu nad Wisłą tak zwanego. I miasto niestety wciąż, tak jak wspomniałem, nie złożyło tego wniosku i nasza konferencja jest apelem, jest przypomnieniem, jest takim kulturalnym ponagleniem władz miasta, aby nie zwlekały do ostatniego dnia, bo mam nadzieję, zostanie ten wniosek złożony, i zaaplikowały o maszt z flagą w ramach programu Pod Biało-Czerwoną. Jeżeli, no mamy nadzieję, że pan prezydent nie wstydzi się w żadnym wypadku flagi państwowej, często powtarza o zbyt małym, tak, czy zbyt rzadkim dofinansowywaniu samorządów przez władze centralne. Teraz jest taka okazja, także panie prezydencie, prosimy nie zwlekać do ostatniego dnia, złożyć taki wniosek. My dla ułatwienia pana prezydenta być może wyboru tak trudnego miejsca na taki maszt z flagą chcemy zaproponować trzy cztery konkretne lokalizacje, gdzie naszym zdaniem taki maszt stanąłby i wyglądałby dobrze reprezentacyjnie i przypominałby mieszkańcom Białegostoku, bo w ramach masztu będzie też taka tablica informacyjna, jaka, jakie wydarzenie się z tym wiąże i naszym zdaniem dobrze jest, jest to dobrym przykładem pobudzania, tak, czy treningu dla takiego społeczeństwa obywatelskiego, czyli mamy Głosowanie, tak, możliwość zaangażowania znajomych oraz, oraz jest oczywiście świetną lekcją patriotyzmu, bo jakby myślę, że Bitwy Warszawskiej i, i potrzeby, tak, eksponowania barw narodowych chyba nie trzeba nikomu przypominać, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy no, widzimy, jak trudna jest sytuacja międzynarodowa. I o wskazanie, zaproponowanie, tak, miejsc na maszt z flagą poproszę pana Kamila Sienickiego, który przedstawi konkretne lokalizacje naszym zdaniem.
Jako Stowarzyszenie dla Polski dajemy panu prezydentowi pod rozwagę trzy lokalizacje. Pierwszą jest plac Józefa Piłsudskiego przy Teatrze Węgierki. To jest miejsce uczęszczane przez rodziny z dziećmi. To będzie bardzo ładny przykład dla dzieci patriotyzmu. Drugą lokalizacją jest Plac Niepodległości imienia Romana Dmowskiego przy Kościele Rocha. To również jest bardzo ruchliwe miejsce. A trzecią jest Park Jadwigi Dziekońskiej przy popularnych Spodkach. Tam znajduje się między innymi skatepark, dużo młodych ludzi się tam spotyka. To również będzie dla nich bardzo świetny przykład patriotyzmu.
Także między innymi takie propozycje, a w całym mieście można wyszukać znacznie więcej podobnych godnych lokalizacji. Dziś jeszcze zaraz po konferencji udajemy się do urzędu z wnioskiem, tak, z takim formalnym przypomnieniem, ponagleniem kulturalnym władz miasta do wzięcia udziału w tym programie. No i mamy nadzieję, że w najbliższych dniach sytuacja się rozwiąże i Białystok przystąpi do tego projektu i w jednym być może z zaproponowanych przez nas miejsc, bądź innym wskazanym, tak, na terenie miasta powstanie ładny, godny marsz, maszt z biało-czerwoną flagą, który będzie właśnie takim przykładem, tak, lekcji patriotyzmu i przypominał nam o ważnych dla nas wydarzeniach. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania w związku z tym?
Czy wiedzą Państwo, czy to jedyne miasto w naszym regionie, które nie złożyło tego wniosku, czy może jeszcze jakieś inne?
Osiem.
Tak.
Bo oczywiście kontaktowaliście się z ministerstwem. Jak to wygląda?
E, może tak, zacznę od tego, że w skali całego kraju ponad tysiąc, chyba ponad półtora tysiąca gmin uzyskało tą wymaganą liczbę głosów, w związku z czym jest to naprawdę ładny, tak, wynik. W naszym regionie, z tego co wiem, znakomita większość gmin, które uzyskały tą minimalną ilość głosów, już zaaplikowały do programu i zostało kilka pojedynczych gmin, w tym niestety miasto Białystok, tak, miasto na prawach powiatu i gminy, które wciąż do programu nie przystąpiło, także zostało ostatnie chyba trzy dni, więc mamy nadzieję, że być może nasz apel tak przypomni i zmotywuje władze miasta, aby wziąć udział w programie. Ostatnie gminy zostały pojedyncze w naszym województwie, które są uprawnione, a nie złożyły tego wniosku. Także no niestety mamy nadzieję, że to jeszcze, to jeszcze się nadrobi.
To będzie jeden maszt na tych czterech lokalizacjach, z tych czterech lokalizacji.
Założeniem programu jest jeden maszt, tak, w każdej z gmin, która zdobyła tą wymaganą ilość głosów. No i my po prostu proponujemy kilka różnych wariantów, bo, bo chcemy oczywiście pomóc, zależy nam, tak, żeby ten maszt stanął. Wcześniej angażowaliśmy się w tą akcję, zebraliśmy ponad tysiąc głosów, także mamy nadzieję, że mamy nadzieję, że już niedługo taki maszt będzie w którymś z miejsc powiewał. Także tak, chodzi o jeden maszt w jednej gminie.
Mhm.
A tych gmin podlaskich to ile jest, które uzyskały prawo?
Szczerze mówiąc, jest na, na stronie internetowej pod biało-czerwoną gov, tak, czyli na tej kampanii rządowej, na stronie jej internetowej, tam jest dokładny wykaz gmin.
Jest.
Ja też nie chcę pomylić się, tak, przytaczając konkretną liczbę, bo tych gmin na szczęście w naszym województwie było bardzo dużo. Wiem, że była gmina Stawiski, która uzyskała chyba jeden z największych procentowych, tak, wyników najlepszych w całym kraju, bo tam chyba na chyba ponad trzy tysiące osób złożyło tak swój podpis, co jest wynikiem <laughs> no, naprawdę bardzo imponującym. Także tych gmin jest dużo i mamy nadzieję, że będzie to takim symbolem, tak, i w różnych miastach naszego, mniejszych i większych naszego regionu, przejeżdżając przez nie, odwiedzając tam nasze rodziny i znajomych, będziemy widzieć w różnych lokalizacjach te flagi i to będzie taka sieć masztów flagowych w całym kraju, które będą przypominało jakże wspaniałym wydarzeniu zwycięstwa, tak, nad Rosją bolszewicką w ramach Bitwy Warszawskiej. Dziękuję uprzejmie. Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy.
Dziękujemy.